Jeśli sam nasz Pan Jezus Chrystus, Syn Boga, w starciu z pokusami, przeciwnościami, utrapieniami, z demonem, szuka schronienia w Słowie Boga, to powiedz mi, kim jesteś Ty, czy kim jestem ja, żeby szukać czegoś alternatywnego. Słowo Boga to jest potężna broń. Dlatego wielu świętych uczyło się nawet fragmentów Pisma Świętego czy psalmów na pamięć. By kiedy przyjdzie co do czego, żeby wtedy nie sięgać, nie szukać, tylko masz Słowo Boga w sobie. To słowo wiary, o której dzisiaj mówiło drugie czytanie, masz je w sercu, masz je w swoim umyśle. Jeśli naprawdę powiesz, że Chrystus jest Panem, jeśli uwierzysz w sercu, że On naprawdę zmartwychwstał, to ocalejesz, osiągniesz zbawienie. To potężny kapitał, to wielka broń.